Rodzinny Park Przygód Górecznik zaprasza na festyn rodzinny. Zakończenie wakacji na Góreczniku. Sobota, trzydziestego sierpnia, teren byłego kąpieliska na Góreczniku.
Górecznik to miejsce rodzinnych spotkań. Weź swoich znajomych i swoje pociechy i pożegnaj z nami tegoroczne wakacje. Atrakcji na pewno nie zabraknie.
W programie konkursy i pokazy kulinarne, rodzinne zawody wędkarskie o Puchar Wójta Gminy Przygodzic oraz wystawy producentów i usługodawców Dolina Baryczy poleca. Dodatkowo gry i zabawy dla dużych i małych, stoiska handlowe i gastronomiczne. Podczas festynu po raz pierwszy zostanie zaprezentowana nowa drużyna Klubu Piłki Ręcznej Ostrovia na sezon dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście. Festyn zakończy koncert zespołu Joker. Jestem tak zakochany, ty wiesz. Rodzinne zakończenie wakacji na Góreczniku.
Górecznik to jedna z wizytówek naszej gminy. Serdecznie zapraszamy Państwa do odwiedzenia tego bardzo ciekawego miejsca.
Sobota, trzydziestego sierpnia, teren byłego kąpieliska na Góreczniku. Start o godzinie piętnastej. Serdecznie zapraszamy! Festyn poleca telewizja ProArt i portal W L K P dwadzieścia cztery kropka info.